Kochamy teatr!
Mamo, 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 pobawimy się, proszę, mamo, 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 mamo. Oj, mamo, pobawimy się, pobawimy się troszkę.
Mówiłam ci, że masz się pobawić z tatusiem. Mamusia teraz pracuje. Naprawdę, jak skończy, to się pobawimy, ale teraz musisz się pobawić z tatusiem.
Ale jak to się nie pobawimy, mamo? Ja tak czekałam, żeby się z tobą pobawić. Tatuś się już nie chce ze mną bawić. Mamo, pobaw się ze mną, proszę.
Jak to tatuś się nie chce z tobą bawić? Pójdź i zapytaj go znowu, na pewno się nie obraził, się chętnie z tobą pobawi, córeczko.
No ale ja już nie mogę go pytać, bo tatuś powiedział, że ja to jestem strasznie taka, taka rozwydrzona, a ja nawet nie wiem, co to znaczy. I powiedział, że jestem gorsza od mamy, że taka jestem. A ja tam, no tatuś się już nie będzie chciał ze mną bawić. Mamo, pobaw się ze mną.
Tak, tak ci powiedział? Ta- tak ci powiedział tatuś, tak?
No, no tatuś mi tak powiedział, e, że to mama to ma takie histerie i że ze mną to już nie wytrzymuje, a mama to czasami ma takie swoje mm, e, ja humorki. Tak powiedział. No. Czy teraz się ze mną pobawisz?
Córeczko, ja zaraz to wszystko naprostuję, pójdę teraz porozmawiać z tatą, poczekaj tutaj. Co za bezczelny.